Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Pyk, podsumowanie. Kurde.
Wasza miłość, rozumiem, że zaszło nieporozumienie.
Wynoś się, zanim wezwę strażę.
Jaką wiadomość mam zanieść?
Żadną.
Baron dał słowo.
Mówię po raz ostatni. Precz! Zajmij się tym.
Aha. Czyli będę się jakoś sprzątnąć.
Baron Ravanen Kimbolt, jak mniemam.
Czy w Wiedźmińskim kodeksie jest prawo, które pozwala odzywać się do wysoko urodzonych bez pytania?
Widzę, że przynajmniej nie muszę się przedstawiać.
O, tak, tak, wiem, kim jesteś. Geralt z Rivii, kolejny po Roche'u ulubiony ogar króla Foltesta. Mówią, że gdzie się nie pojawisz, przynosisz ze sobą kłopoty.
Co to za zbir, z którym minąłem się w drzwiach?
Nie twoja sprawa.
Tacy ludzie lubią robić głupie rzeczy.
Nie pytałem cię o...
Co się stanie z Temerią?
Słyszę tęsknotę w twoim głosie? Wspominasz służbę u Foltesta, czy też może chęć... Którekolwiek z powyższych, nie sil się na... Mój kraj nic cię nie obchodzi.
Chodzi o mojego towarzysza.
Wiem.
My, królewskie ogary, lubimy trzymać się razem.
Pomnij, że rozmawiam z tobą jedynie przez wzgląd...
Pamięć Foltesta upominała się o mnie głównie w listach
Zaprowadziłaby cię na szafot, gdyby nie...
Więc dziewczynka wreszcie przemówiła.
Kimkolwiek był ten mnich, dla mnie to właśnie ktoś taki jak ty.
Rozumiem, że zasiadasz w Radzie Regencyjnej, baronie.
Jeszcze tak.
Jeszcze?
Już niedługo Rada Regencyjna nie będzie potrzebna. Temeria to kraj, w którym rządzi...
Wielu ludzi chce założyć tę koronę.
Niewielu ma jednak do niej prawo. Jako kuzynowi Foltesta tron przynależy się mnie.
Lub królewskiej córce, Anais Lavalette.
Czarny nastanie dzień, gdy rządzić nami będą Szlachta zdecydowała, że
Sam powiedziałeś, baronie.
Temeria zostanie podzielona na dzielnice. Haniebny kres monarchii. Haniebny kres państwa.
Ajajaj, rozbicie dzielnicowe w Polsce.
Nie spodziewałem się, że ceremonię odrodzenia kapituły uczci aż...
Tu nie chodzi tylko o jakąś magiczną uroczystość. Dzisiaj świętujemy nowy porządek północy.
Czyżby?
Tacy jak ty jeszcze tego nie rozumieją, ale już niedługo...
Tacy jak ja?
Włóczędzy i szarlatani. Ludzie bez ojczyzny i...
Rozumiem.
Jeszcze tak.
Eskorta Anais i Busiego wpadła w zasadzkę.
Sam chciałbym wiedzieć.
Widziałem twój list do Horsta Lubowicza. List, w którym rozkazałeś zmienić trasę.
Bzdura! Nic podobnego nie wysyłałem.
Na tym liście znajduje się twoja pieczęć i podpis, baronie.
Kto go ma?
Przyniosłem go ze sobą.
Pokaż mi.
Cóż, będę potrzebował obietnicy.
Jakiej znowu obietnicy?
Daj słowo, że list zostanie mi zwrócony.
Zaczyna mnie drażnić ten to... Psia krew niech ci będzie. Obiecuję, że oddam. To rzeczywiście moja pieczęć. Charakter pisma podrobiony, ale nieumiejętnie.
Słowa nic nie kosztują, baronie. Trudno mi...
To, w co wierzysz, mało mnie obchodzi. To fałszerstwo. Ktokolwiek za tym stoi, porywa się na temerskiego szlachcica. Mój skryba zbada pismo i potwierdzi.
Zobaczymy, co...
Są sposoby, aby zbadać, dowiedz się, kto za tym stoi. Dobrze.
Prawda zawsze smakuje lepiej, gdy się za nią słoni.
Królobójca.
Ja nic nie wiem.
Woda. Dobrze gasi wapno. A piwo dobrze gasi pragnienie.
Pijany jak Bela, nic od niego nie wyciągnę. Może w zapiskach znajdę potwierdzenie autentyczności listu.
Sznur. Korm. Woda. Dobrze gasi wapno. A piwo dobrze gasi.
Lepiej nie ryzykować zniszczenia dokumentu nieznaną substancją. Poszukam receptury
Pamiętaj.
Jak to szło? Zapal, ugaś, nasraj. Muszę zrobić mieszankę wywołującą barwnik i wypróbować ją na dokumencie. Jak to szło?
Dobra.
Muszę zrobić mieszankę wywołującą barwnik i wypróbować ją na dokumencie.
Lecimy.
Trochę palonego wapna.
Trochę wody. Wszystko jest lepsze z ptasim gównem.
To jest nowe.
Trzeba zaczekać, aż się rozpuści.
A to co?
Cuchnie jak szczyny, ale działa. Kartka zabarwiła się na pomarańczowo, nie na niebiesko. Więc list jest fałszywy. Kimbold nie miał z tym nic wspólnego.
A widzisz.
Królobójca.
Miałeś rację, baronie. List jest fałszywy.
Oczywiście, że miałem rację. Nigdy nie targnąłbym się na życie Busiego. Bękart czy nie, to przecież dziecko. Twoja zapłata. Chcę, byś zrobił dla mnie coś jeszcze.
O co chodzi?
Hrabia Lejus Maravel. Słyszałeś o nim, prawda?
Młody, ambitny, zdolny, przystojny.
Oszczędź mi tego, proszę. Tak, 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 jest ambitny aż do granic. Ledwo delegacja temerska przyjechała do Lochmuin, a jego ludzie od razu rozpoczęli regularne wizyty w obozie Nilfgaardczyków.
No, skubaniutki.
Maravel jest zdrajcą?
O, każdy ma prawo rozmawiać z ambasadorem bez wstydu i konfidencjonalności, zgodnie z dworską etykietą. Ale całe to wysyłanie gońców i liścików przypomina mi jednak zaloty.
Ciekawi cię, baronie, treść owych liścików.
Chcę, byś dowiedział się, co hrabia planuje. Ten człowiek sprzedałby swoją matkę, byle tylko przypodobać się cesarzowi. Dowiedz się, co za wiadomości nosi goniec Maravela. A jeśli w istocie doszło do zdrady, koniecznie powiadom Natalisa. Zapewniam, że sowicie cię wynagrodzę.
Gdzie go znajdę?
Jeden z moich ludzi, Aldrich, wskaże ci drogę. Stoi przy fontannie w naszym obozie.
Potrzebny ci do tego wiedźmin?
Nie doceniasz hrabiego Maravela. Nie zatrudnia byle łotrów. Hieronim Lasz. Wiesz, kto to?
Pretensjonalne, zmyślone imię. Podejrzewam, że Bard albo mag. Nie potrzebowałbyś mojej pomocy z Bardem. Listy hrabiego Maravela nosi więc czarownik. Zgadłem?
Wiedziałem, że się do tego nadasz. Czarodziejska zasłona tłumi wysoką magię, dlatego Lasz nie może porozumiewać się z Shilardem na odległość. Mimo to wciąż jest niebezpieczny. Jeszcze za czasów kapituły ta gnida Maravel uratowała.
Porozmawiam z...
Panie, wiemy, gdzie oni są. Czekamy na twój rozkaz.
Aha.
Zajmuję się ochroną barona Kimbolta. Będę obserwował każdy twój ruch. Dlatego uważaj, żeby nawet gwałtownie nie drapać się po dupie.
Mhm. Przesuń się. Ja pierdolę. Zablokować.
Bądźcie się ich. Mhm.
Nie?
Przygotujcie się. Za chwilę wyruszamy.
Mistrzu Wiedźminie!
O co chodzi?
Nie ma.
Jaśnie hrabia Maravel zaprasza na rozmowę. Kazał przekazać, że to bardzo pilne.
Ostatnio wszystko się takie wydaje. Powiedz hrabiemu,
Ja pierdolę.
co jest takie pilne, hrabio?
Uprzejmość wobec innych to żadna hańba, Wiedźminie. Nie zaszkodziłoby, gdybyś od czasu do czasu jej hołdował. W każdym razie odnotowałem twoje częste ostatnio wizyty w kwaterze barona Kimbolta. Zastanawia mnie, czy jesteś w pełni świadom kalibru człowieka, któremu służysz.
Tak mu nie służy.
Co hrabia ma na myśli?
Imponujący z pozoru mąż stanu, nie powiedziałbyś? Okazały strój, siwa głowa.
To ostatnio często spotykana wada.
Posiadam pewne informacje.
A dzielisz się nimi, hrabio, ponieważ?
Pochodzimy z innych sfer. Pozornie różni jesteśmy, jak upiory i utopce. Jednak
Tylko głupi by oponował.
przejrzałem cię od razu, Wiedźminie, i cieszy mnie, nie jesteś jedyną osobą, która od jakiegoś czasu odwiedza naszego poczciwego barona.
To chyba nic dziwnego w tym miejscu i w tym...
Miewa też bardziej kłopotliwych gości, szantażystów, mówiąc ściślej. Niczego nie rozstrzygam. Być może moi ludzie donieśli mi, gdzie owi szantażyści obozują.
Do rzeczy, hrabio.
Kimbolt nie próżnuje i wysłał za nimi swojego łowczego. Okropny typ.
Wiem, o kogo chodzi. Spotkałem go w obozowisku Kimbolta.
Wiesz również zatem, że jeżeli się nie pośpieszysz, niewiele zostanie z naszych szantażystów. Wskażę ci, gdzie obozują i proszę tylko, byś sprawdził, o co chodzi. Naturalnie będziesz mógł liczyć na moją wdzięczność, choć obaj wiemy, że nie jest ona najlepszą nagrodą.
Niczego nie obiecuję, hrabio, ale zastanowię się nad tym. Bywaj.
Ja dźwięk. Mhm. To. R. M. Regul.
Czego tu chcesz?
Widziałem cię u Kimbolta.
Mogę chodzić gdzie chcę i gadać z kim chcę.
Teraz jesteś tu i rozmawiasz ze mną. Interesuje mnie baron Kimbolt.
Nie mam ci nic do powiedzenia.
To niedobrze, bo muszę wiedzieć wszystko o interesach Kimbolta.
Baron Kimbolt przesyła pozdrowienia.
O ja chędoże.
Zostaw nas samych, Wiedźminie.
Od kiedy to łowczy sprawuje władzę nad Wiedźminami?
Od kiedy Wiedźmini zamiast tępić potwory, wciskają nosy w nie swoje sprawy?
Czasami sprawy cuchną tak bardzo, że trudno przejść obok nich obojętnie.
I tuś prawdę rzekł. Masz przed sobą pospolitych rzeźmieszków, którymi zajmę się ja.
Taki fircek jak ty może nas co najwyżej po życi klepać.
Ci ludzie nie mają ci nic do powiedzenia, zrozumiałeś?
Głuchy.
Ja o tym zadecyduję.
Pomóż nam, Wiedźminie, a nie pożałujesz.
Będę chciał wiedzieć wszystko o Kimbolcie.
Dosyć te...
Chuja. Tam. Zamrożę. Pyknij. Up.
O, dzięki. Dzięki, Wiedźminie. Bez ciebie nie dalibyśmy rady.
Ja myślę.
Z pewnością. A teraz sprawdźcie, żebym nie żałował, że wam pomogłem.
Tak, dowiesz się.
Słucham.
Ja i moi bracia przyjechaliśmy tu, żeby odebrać zapłatę za wykonanie zadania.
Co robiliście?
Przez 4 dni siedzieliśmy w lesie na dupie.
I baron Kimbolt chce wam za to zapłacić?
No, wynajął nas, byśmy sprzątnęli jeden konkretny wóz w karawanie, która miała przejeżdżać koło młynków. No ale problem w tym, że karawana nigdy tam nie dotarła.
Mhm.
W takim razie możecie mieć problem z otrzymaniem zapłaty.
A to nie nasza wina, że Kimbolt ma gówniane informacje. Przez niego straciliśmy masę czasu.
Jak dokładnie brzmiały wasze rozkazy?
Traktem przejeżdżać będzie karawana z wielmożami, dwa wozy i mała obstawa.
Czyli Kimbolt chciał zabić samego
Mieliśmy zaatakować tylko wóz niebieski. Tak, żeby nikt żywy z niego nie wyszedł.
rękawic.
Kto miał jechać tym wozem?
Dwoje szczenia.
Przekażesz to wszystko Natalisowi.
Mam się przyznać? Poćwiartują mnie.
Niczego nie zrobiłeś, przyjąłeś zlecenie, tylko tyle. Nie mogą ci udowodnić, że naprawdę chciałeś się wykonać. Poza tym, jeśli tego nie zrobisz, Kimbolt wygra. Wywinie się od odpowiedzialności, ale to nie znaczy, że na tym się skończy. Baron ma dość złota, by ścigać cię do końca życia.
<laughs> Niedoczekanie. Jeszcze zobaczę, jak drą pasy z tego skurwysyna. Zgoda. Opowiem wszystko Natalisowi.
Prawda, prawda.
Brygida Paperbrock. Mówi ci to coś?
<laughs> Mówi, mówi, a nawet krzyczy, aż mi się lędźwie rozgrza.
Że co?
Owoce, Wiedźminie, owoce. Zwłaszcza te południowe, jędrne, soczyste, z miękkim...
Liczyłem na konkretną
Mężczyzna z twoim doświadczeniem z pewnością domyśla się, o co mi chodzi.
Czyli znacie się.
Znamy się,
Wykorzystywałeś tę znajomość? Prosiłeś o...
Z ambitnymi trzeba ostrożnie. Z reguły, a czemu o nią pytasz? W dodatku tu i teraz. Sądziłem, że Vernon Roche opowiedział ci.
Z Roche'em trudno się rozmawia. Co?
Niechętnie opowiada.
Zaspokój moją...
Jeśli już musisz wiedzieć, to właśnie ten szubrawiec Roche posuwał swego czasu naszą drogą Brygidę. Po czym podsunął ją mnie i baronowi. Z pewnym zamysłem, podejrzewam.
Z pewnością będzie zainteresowany.
Proszę, proszę, jacy to jesteśmy obowiązani.
Brygida W jakim celu?
Nadal to robi. Nie spodziewasz się.
Odnalazłem szantażystów, którzy...
I co? Kimbolt wieśniaczkę zapłodnił?
Niestety, okazało się, że to sprawa...
Czy dane mi będzie poznać jej istotę? Jestem skądinąd mężem stanu, sprawy Temerii są mi bliskie.
Chyba nie dostaniesz nic.
Wygląda na to, że Kimbolt zlecił tej grupie zabójstwo Busiego i Anais.
Całe szczęście, że udało im się to tylko połowicznie.
Sęk w tym, że ci ludzie nikogo nie zabili. Karawana wioząca dzieci Foltesta zmieniła trasę. Nasi szantażyści nie doczekali się jej.
Baron załatwia sprawy kompleksowo. Haniebnego czynu musiała dokonać druga grupa.
Jakby nie było, Kimbolt to zdrajca.
Oj, oby tylko staruszek...
Baron jeszcze nic.
Więc na co czekasz, Wiedźminie? Pędź do
Miałem nadzieję, że hrabia się tym zajmie.
Znając konetabla, a nie możemy dopuścić, by
Pewnie nie możemy.
Zresztą...
Muszę przyznać, bywaj, hrabio.
Czekaj.
Aldrich? Baron Kimbolt powiedział, że wskaże.
Jesteś w samą porę. Chodź ze mną.
Gdzie jest Lasz?
Spokojnie, zaraz powinni tu być. Spójrz, to... Zrobiłem swoje. Reszta należy do ciebie.
Śledzi nas! Zatrzymać go! Stój, siwy!
A jeżeli się nie zatrzymam?
To ja ci kurwa pomogę.
Nie wahaj się.
Sam tego chciałeś.
Dobra, nie za to. Aha. I... Jak się tak będzie przy... Nie wiem,
To on! Zabijcie go!
Za Nilfgaard!
Nie tykaj mi tu, kozie!
Zaraz tylko,
Dosyć zabawy! Umrzesz tu i teraz!
No co jest? Kurde. Nie złapałem go. Nie mam. Aha. To pogoda, nie?
Ja mam zrobić. Dobra, idę.
To ty?
Ojojoj.
Wśród Temerczyków jest zdrajca.
Uważaj, Wiedźminie, jeśli zamierzasz...
Chodzi o Busiego i Anais.
Mów.
Hrabia Maravel zdradził Temerię, zaś baron Kimbolt planował zamordować dzieci Foltesta.
Poważne oskarżenia.
Baron Kimbolt wynajął ludzi, którzy mieli wykonać dla niego brudną robotę. Odnalazłem ich. Jeden z nich jest gotów złożyć zeznanie. Nie udało im się, bowiem karawana zmieniła trasę. Tylko po to, by wpaść w zasadzkę hrabiego Maravela, który zamierzał oddać dzieci Nilfgaardczykom. To jego korespondencja. Śmierć Busiego była przypadkiem.
Czarne chmury zebrały się nad Temerią. Nie mogę skazać ich obu. Dwóch najpotężniejszych możnych w Loc Muinne. Nie mogę ryzykować zbrojnego konfliktu. Dziękuję ci, Wiedźminie. Postąpiłeś słusznie, przychodząc z tym do mnie. Oby tylko baron Kimbolt zgodził się współpracować.
Jak widzisz, baronie, wiem o wszystkim. I niedobrze mi się robi, gdy o tym myślę. Na twoje szczęście mamy teraz większy problem. Udzielisz mi pełnego wsparcia podczas aresztowania hrabiego Maravela.
Wygląda mi to na groźbę, konetablu.
W istocie. Odmówisz, a Rada Regencyjna dostanie dowody planowanej przez ciebie zbrodni. Chciałeś zabić dzieci, za które nasz król oddał życie.
Mów, Natalis. Jaka jest twoja propozycja?
Gdy będziemy już w Wyzimie, zniszczę dowody. Lecz wcześniej oczekuję bezwarunkowej pomocy.
A skąd mamy wiedzieć, że wywiążesz się z obietnicy?
Ponieważ moje słowo jeszcze cokolwiek znaczy, Kimbold. Ty kłamliwy, zepsuty skurwysynu.
Niech tak będzie. Ale dobrze ci radzę, konetablu. Nie próbuj mnie oszukać.
Du, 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 du. La. I Ż. U, 7. Ale podsumowanie.
Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie.
Coś.
Napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.